Dzień dobry, z tej strony Magdalena Nowak.
O!
Polska Energia Green S A.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ja jestem w sprawie pana zadłużenia. Czy mogę wejść do środka? Mogę wejść do środka?
No,
Dziękuję bardzo.
można, można, można.
Może usiądziemy w kuchni albo w salonie?
Taka piękna. Myślę, że to proszę.
W kuchni, okej. Mogę tutaj usiąść? O, jakieś chyba butelki po piwie.
Proszę bardzo. W jakiej pani sprawie przyszła?
W sprawie pana zadłużenia.
Ja, bezrobotny robotnik, zadłużony?
Proszę pana, wie pan co?
Wstałem.
Jeżeli to nie będzie płacone, no to odetniemy po prostu prąd. Ma pan tutaj siedemset czterdzieści dwa złote zadłużenia, e, panie bezrobotny, sześć miesięcy, jest pan w biku.
Chwila, chwila, chwila. Chwila. Usiądź sobie pani na chwilę.
Wie pan co, no jest pan w biku, ma pan e, komornika, no co my mamy zrobić?
Skąd się to, skąd się to u pani wzięło, pani kochana?
No ma pan komornika, nie płaci pan za rachunki, no dlatego prędzej czy później ktoś tutaj wejdzie i panu na przykład zabierze telewizor.
Ale z czego mam pani zapłacić, skoro
Ale mnie to